Siema wszystkim, z tej strony ja, czyli Astar, po dłuższej przerwie gramy w The Sims jeden. Co, co? Lecimy do naszej rodzinki, do Blitza, do naszego Robercika. Musimy charyzmę pod, podreperować i technikę. Musimy też jednego przyjaciela więcej zdobyć. To znaczy, że będziemy musieli... Tak, musiałbym poprawić relację z Jankiem, Moniką i Majką. Tak zrobimy, ale najpierw zajmijmy się pracą. Matko, jakie to głośne. Ja spróbuję ściszyć wszystko. Powinno być ok. Pójdźmy do pracy lepiej. No i jesteśmy. Raz jest ten obiad. O, szamaj, szamaj, ziomuś. A oczywiście wracamy i energia tutaj pada, ale to nic. Ale mam pewien pomysł, bo generalnie tak, no musimy poprawić relację z aż, z aż trzema simami, co jest no trochę ciężkie w obecnej sytuacji. Hmm. I musimy podreperować charyzmę i technikę. To zrobimy w ten sposób. Pójdziemy do, yy, do Janka. Zaprosimy tego mojego simka, Robercika. Potańcz sobie, lol. Widzicie? I teraz, teraz można zrobić taki myk. O, się poprzytulajcie, lol. Tada. O co ci chodzi? Chyba przytulu. Hmm. Robert, chodź na tu. <laughs> X D. C S pięć. Ara, wyproś. Dobra. Chyba będzie ok. Hmm. Chyba, co, a chyba e, coś tam się skopało, bo, e, bo F K i, i Robert chyba mają, że tak powiem, romansik, jeśli dobrze pamiętam. No, zobaczymy. Hmm. No tak, <laughs> się nie lubią już. I to dość poważnie. Zaraz dojdzie do tego, że Robert będzie tutaj Donem Lothario dla każdego. <laughs> Czy coś w tym stylu.
Nana.
Dobra.
Ma, oh my, my, hey, what? Uh,
No o co ci chodzi?
ah.
Oh, voila. Have a, have
Dobra. Tak, jeszcze Majka. Majka, Majka, ty musisz mm, zadzwonić po Roberta. Mm. Teraz przyjedzie po Henia. No pff, tu jesteś. Sorry, że tyle, generalnie sorry, że tyle dni nie nagrywałem nic, ale po prostu miałem parę rzeczy do roboty.
Yeah, bersama. Ah, eh.
Wiecie jak to jest, różnie bywa, co nie? No Jezus, panie Obrażalski. Dobra. Nie, nie, tutaj, jak widzicie, Robert jest teraz wszędzie. <laughs> Wszędzie i nigdzie. Dobra. Henryk osiemdziesiąt dwa, cyk, cyk, cyk. Z tego co pamiętam, to ta kariera e, potrzebuje chyba dwunastu albo czternastu przyjaciół. Zaraz spojrzymy. Dziesięciu. Potrzebujemy dziesięciu e, przyjaciół, e, żeby mieć e, e, szalonego naukowca. Stypendysta jest e, szóstym z kolei e, stanowiskiem. Polecam Simspedię. No to co? No to lecimy z tematem, nie? Trzeba stworzyć trzech jakichś dowolnych simów. Żeby było łatwiej, no to stworzymy ich po prostu tak tutaj. No i z grubsza stworzyliśmy jakichś tam simów. Wchodzimy ich tutaj. Mm, telefon. Poza kamerami urządzę jakoś ten dom. Dobra, i teraz czekamy, aż przyjdzie tutaj Robercik.
Ah.
No i przyszedł.
Ah.
I was
Mm-hmm. But
One.
Um, this girl, it's fresh, and then what that's not, and that you stop I can can if I will go, it can come with so much.
Two. Hey. One.
Rest.
Extra. Eight, nine.
If not,
Dobra. Najważniejsze zrobione, czyli zapoznanie się z tymi simami. Dobra. Co my możemy tu jeszcze zrobić dzisiaj? Mm, charyzma i technika. To lecimy z charyzmą.
Banana. Hey, hello, bona mera row. Hey, Robert down.
Następny dzień sobie odpuścimy w pracy. Trzeba to jakoś wszystko rozplanować.
Hey, but I think Mama.
Pijemy kawkę. No i zdążył na kibelek. Dobra. Wykąp się, mój dupsko. Dzisiaj odpuszczamy. Na pierwszy ogień idzie Leokadia. Czemu nazwałem ją Leokadia? Nie pytajcie.
Hmm. Hmm.
Taki miałem kaprys.
Phew.
come on.
Dobra.
Uh-huh. Uh, if not was it.
Let him Tell Brother, listen, brother,
Oof. Oh.
D.
When Alfwana, um, crest.
Dobra, tutaj trochę, że tak powiem, podziałamy. Na razie niech będzie tylko ta Leokadia, póki, e, póki nie ma, że tak powiem,
Ga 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 ga. Shush shush.
G, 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 G. <laughs>
Come fly.
Huh. No.
Uh uh.
Pasek.
Ta-da.
Ooh ooh. Fast fast.
Nie, eee.
Uh huh. Uh huh. Oh uh.
Chwila, chwila, spokojnie. Dobra.
Yeah.
Dojedz to.
Ah.
Co, ja kosza na śmieci mu nie kupiłem?
Phew.
Dwa, dwa.
Dobra.
Na na na.
I jeśli dobrze pamiętam, technika, dobra.
Oh.
Aha! No to teraz wiemy więcej. Dobra, na razie poprzestańmy na tym jednym punkcie. Ale teraz do pracy musimy iść. Bo inaczej nas wyleją z roboty. Co? Złodziej w biały dzień? Tego jeszcze nie było. Ciekawe, czy to będzie tak samo upośledzony złodziej jak tamten. Chyba tak. No cóż. Dzięki za kolejne tysiąc simoleonów. O, to, to jest, proszę państwa, to jest kolejny super złodziej, który napada w biały dzień teraz. No cóż. Hm. No i się udało. Jesteśmy konsultantem rządowym. Wybornie. Potrzebujemy aż dziesięciu logiki. <laughs> Znaczy dziewięciu. Skąd ja tyle wezmę?
Yeah.
No dobra. Zakasać rękawy i lecimy, co nie? No cóż, trochę czasu minęło. Jednego punktu nie zdobyłem, ale dobra. To wygląda siedemset czterdzieści. Swoją drogą, z tego co widzę, to mogę trochę, tak powiem, ulepszyć mój domek. Hmm, co by tu kupić? To będzie spoko. Hmm. Czy kuchenka lepsza? To jest chyba najlepsza kuchenka, jaką można mieć, tak. Mm, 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 mm. Co by tutaj zrobić? No jak niby ten obiekt jest używany z którejś strony? Przecież nic tam nie ma. Dobra. Spasuje. O, ładnie. Le lepsze te armatury. Mm. <laughs> Damy dwa krany zamiast jednego. Rozumiecie, nie? Są lepsze. Dobra. Y, to mamy, to mamy. To ładniejsze te. To możemy sprzedać i kupić pub.
To dla bogatości tutaj zrobimy wszystko. No i oczywiście przydałyby się jakieś dekoracje. Hmm. O. No lol. Tak niech będzie. Szkoda, że nie ma lepszego łóżka. Właściwie to wszystko, co potrzebuję, to mam.
Huh. Uh. It's not bad.
No szczerze, całkiem króciutko w tej pracy muszę siedzieć, także fajnie. Teraz niech będzie Beatka.
Hmm.
Hmm, ale ogólnie to chyba skopałem, bo powinienem chyba jeszcze jednego sima gdzieś tam wykombinować.
Hmm.
Dobra, mój błąd.
Hmm. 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 Hmm.
A Beatka nie przyjdzie, no tak.
But. Ah.
Nie dzięki mój jasnowidz dupa dupa. To cudowanie, że masz trochę więcej czasu.
Hmm. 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 Hmm.
Tala.
Well.
Come on.
Ciekawe, czym jest cudowanie. Zostaw mnie!
Tilma!
Uh-huh.
Oh, my money.
Uh, mm-hmm.
Oh, napata la barra rawati.
Alphas.
It is swu, it is silo.
This one Uh-huh.
Dobra, jak to wygląda od strony technicznej?
Uh,
czternaście.
Let him.
F Okay, in the blood.
Lambre, Hmm. Phew.
Underwasted.
Sky.
Dag dag.
Okej.
Hmm. Huh. Hmm.
Okay. Tego nie odbieramy na pewno. Dobra.
Ah.
Troszeczkę mamy ulepszony kolejny raz domek. Ale dzisiaj odpuszczamy. Te takie fajne fury robili. Takie fajne te mm, modele porobili do tych Simsów.
Hmm. Huh.
A nie mogli, a nie mogli tych samochodów zaimplementować do gry. No to jest zbrodnia nie do, nie do opisania.
Hmm.
O nie, przyszła.
Doblodara. La. La.
No i super. Mamy przyjaciela. Przyjaciółkę. Dobra, teraz robimy do stówy.
Prata.
Hmm, kark, prezent.
Prada. Uff.
Dla twojej daddy.
Zip zap
Jeszcze raz dam prezent. Masz prezent od Sugar Daddy. No proszę. Okej, co my tutaj musimy jeszcze zrobić? Mm, inwencja. Logika dziewięć. Kurka wodna. Dobra. Jeden punkt logiki damy. Wow, aż, aż, aż sześć punktów. Chociaż aż sześć simoleonów dostaliśmy za to. Matko. I znowu żarówka padła. Jezu, co, co oni za żarówki mają w tym świecie simów? I do dupy totalnie. Nie jest dobra, ucz się malować, ucz, ucz. Chociaż nie wiem, co malowanie ma do lepszej karierze no. Okej. A zjedz coś. Znowu złodziej? W biały dzień? Co jest pięćdziesiąt? No dzięki, nie? Ale... No nie mogę uciekać. Matko kochana. Nie, nie, nie mogę. Muszę teraz przestrzegać prawa, bo... bo tak. Hm. To było całkiem ciekawe.
Sul sul.
Dobra, no zawsze tysiąc, tysiąc simoleonów w kieszeni. Pamiętajcie, warto tutaj dawać no, zawsze przed drzwiami jakoś e, alarm przeciwzłodziejowy, że tak powiem, antywłamaniowy. Jak widzicie, wraz ze wzrostem wartości mojego mieszkania, no rachunki również rosną. Dobra, tutaj zapilnujemy na trzy kroki przed. Już coś zeżryj.
Hmm. Hmm.
Albo nie, maluj, lepiej maluj teraz. Byś coś zmalował. Jeszcze jedną inwencję bym potrzebował. No cóż, ale generalnie no mamy prawie dwadzieścia minut materiału, więc to by było na dzisiaj tyle. Subskrybujcie kanał. Pozdrawiam wszystkich, którzy mnie oglądają. Mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się. Na razie.